Cześć, nazywam się Piotr Łobodziński i biegam po schodach. Pokażę Wam dzisiaj alternatywny trening siły biegowej, który możecie wykonać na schodach, gdy za oknem niesprzyjająca pogoda i minus 15 stopni.
Piotr Łobodziński, czołowy polski biegacz po schodach i biegacz górski. W 2013 roku zdobył Puchar Świata w stair climbing, czyli bieganiu po schodach. Jest również dwukrotnym mistrzem Polski i mistrzem Europy tej dyscypliny. W tym roku zwyciężył w prestiżowym cyklu Vertical World Circuit 2014 organizowanym przez International Skyrunning Federation.
Zacznę od pierwszego ćwiczenia, czyli wstępowanie na pierwszy stopień z wysokim unoszeniem kolana. Pamiętajcie o prostych plecach i naprzemiennej pracy ramion. Wykonujemy to ćwiczenie 20 powtórzeń na każdą nogę. Kolejnym ćwiczeniem, które chciałbym Wam pokazać, jest klasyczny skip A. Wbiegamy na górę, stawiając stopę na każdym stopniu. Pamiętamy o prostych plecach, naprzemiennej pracy ramion i podnoszeniu uda równolegle do podłoża. Wykonujemy takie ćwiczenie do drugiego piętra w 4 seriach. To, co Wam teraz pokażę, to jest kolejne ćwiczenie w miejscu, wstępowanie na pierwszy stopień z wykopem nogi do przodu. Wykonujemy takie ćwiczenie po 20 powtórzeń na każdą nogę. Kolejnym ćwiczeniem, które chciałbym Wam pokazać, jest wskakiwanie na jednej nodze do wysokości pierwszego piętra. Powtarzamy takie ćwiczenie 4 razy na każdą nogę. Lekką modyfikacją tego ćwiczenia jest wskakiwanie również na jednej nodze, jednak bokiem, które angażuje delikatnie inne partie mięśni. Kolejnym ćwiczeniem, które Wam pokażę, jest przeskakiwanie z nogi na nogę na pierwszym stopniu. Wykonujemy 40 powtórzeń. Ostatnim ćwiczeniem, które Wam pokażę, jest ćwiczenie na mięśnie stabilizacyjne. Polega ono na spokojnym wchodzeniu na górę co trzeci stopień. Wykonujemy je również do pierwszego piętra w 4 seriach. Dziękuję bardzo za uwagę. Trenujcie mocno zimą, aby na wiosnę przyszły efekty. Pozdrawiam.